Dla mnie parę zleceń, będziemy kwita.
И мы в расчете.
No i może, jak trochę popracujesz, to ci ustąpi ta amnezja.
Заодно посмотрим, как быстро у тебя башка после амнезии прояснится.
Spróbuję się dowiedzieć jak najwięcej o twoim problemie.
А по твоей теме постараюсь разузнать. Хрен его знает, на кой ляд тебе этот стрелок сдался.
Mam gdzieś, po co ci ten striełok. Ja się zajmuję swoimi sprawami.
Но я в чужие дела не лезу.
Jak chcesz go zabić, to widać, musisz mieć powód.
Хочешь убить, значит, есть за что.
Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej
Ну что стоишь?
Co tak stoisz?
strony
Możesz
Подходи, я не
Wojtas.
podejść, ja nie
Nie Yetem,
кусаюсь.
gryzę.
niestety, niestety nie Yetem, tym razem
Выбирай, как мысль
Wybór należy.
tylko ja.
хватает, это твой личный.
Nie, nie chcę tego, nie chcę
Mam dla
Есть дело
ciebie.
ciebie robotę na...
меченое.
Dobra, co to za gra? To jest Stalker Cień Czarnobyla, gra, że tak powiem, mojego dzieciństwa, mianowicie jedna z dwóch gier mojego dzieciństwa. Drugą była Kurka Wodna, mało kto pewnie o tym słyszał, ale mniejsza o to. Tak, dlaczego akurat słyszycie mnie, nie Yetema?
Chodź no, musimy pogadać.
Tak już pewnie obejrzeliście filmik, jeśli nie, to zapraszam. Przejmujemy kanał. Yetem był niegrzeczny, nie słuchał się Donburka i teraz ma za swoje.
Chłopaki, wysyłam wam kogoś, więc róbcie co trzeba.
Niestety.
W razie czego atakować.
Takie są zasady. Nie słuchasz się, niestety giniesz.
Odbiór. Dobra, wilk, ślij go. Byle nie wchodził nam w drogę.
Nie wiem, jeśli Yetem znowu będzie grzeczny, no to może otrzyma swój kanał. Jeśli nie, to nie, niestety. Zatem tutaj jest pierwszy kombinezon. Daj, daj kombinezon. O, dawaj. Daj. Ale oddaj. Oddaj kombinezon. Daj no kombinezon. Daj. O, dobra, mamy kombinezon. Jest to kombinezon najemników. Jest o wiele lepszy niż nasz. Da nam dodatkowe, lepsze, dodatkowe, nie wiem. Da nam po prostu polepszone statystyki. Będziemy bardziej odporni na porażenia, na ogień, na kule przeciwników naszych. Zatem tak, dlaczego idę w tym kierunku, nie w tamtym, gdzie pokazuje nam strzałka do misji na mapie? Gdyż tu w krzaku jest ukryta amunicja, która bardzo się nam przyda w walce. Będziemy mogli po prostu spamić z tej amunicji, spamić, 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 się nam nie skończy. O, proszę, ton amunicji, jak przyjemnie. Bierzemy wszystko. Tutaj, gdzie są panowie... Znowu. Tutaj. Czemu oni tu nie chodzą? Tutaj jest obóz wojskowy, tam jest ogólnie dosyć ciężko ich pozabijać. I ogólnie nie są naszymi przyjaciółmi za bardzo. Trochę ich tam jest, około 20, ale ja kiedyś się tutaj lubiłem pobawić i ich pozabijać. Tam jest dosyć sporo fajnych rzeczy, mianowicie kałachy, co się nam mogłoby bardzo przydać w tej misji, ale z pistoletem też powinniśmy dać radę. Zapiszmy sobie grę, może. Dobra.
I udajmy się po dróżce do kolesia, który potrzebuje naszej pomocy, gdyż nie wiadomo co. Po prostu sobie leży. Musimy mu dać apteczkę, lecz nie mam apteczki. Apteczka jest tu. Tak, i ten pan... O ja pierdzielę, boli, tak boli, umieram. Żyjesz? Nic mi nie jest. No to nic ci nie jest, to przykro stary. Nara. Dobra, nie bądźmy tacy. Trzymaj apteczkę.
Dzięki naznaczony.
Teraz jest on naszym ziomkiem. Co nam to daje? Nic to nam nie daje, szczerze mówiąc. Tutaj mamy apteczkę, bandaże, amunicję i pistolet bezgłośny. Jest dosyć badziewny, więc go nie będziemy po prostu zakładać. To jest o wiele lepszy. Tu, w tym miejscu czeka już na nas kolesie, z którymi po prostu będziemy walczyć z bandziorami, którzy ukryli się w... To jest opuszczony warsztat? Coś takiego. Nie wiem. Taka oto lokacja. Dobra, wyruszmy tam. Witaj. Odwróć się. Siema Pietrucha.
Przymknij się, stary. A teraz słuchaj uważnie.
Dobra, słucham uważnie. Ile bandytów jest w obozie? Chodźmy, zabierz swoich ludzi i ich ściśnijmy.
Wilk przysłał nam wsparcie i rozkaz ataku.
Zasejwujmy tutaj w razie czego.
Pora ruszać i zabawić się w bohaterów.
Tak, zabawmy się w bohaterów. Wy to już lubicie. W połowie biegu strzelicie. Yo. No. No. Wy tu jesteście mięso armatnie, nie ja. Go, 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 go! Czym tak sapiesz? Pietrucha. Tutaj będzie jakże mądre zagranie z ich strony. Strzelisz powietrze? Tak. Tak. To jest bardzo mądry człowiek. Mianowicie strzela ze swojej magicznej śrutówki 2 kilometry dalej. To jest bardzo mądry człowiek. I tu jest... Są panowie bandziorowie, jak ja to mówię. Tam jest jeden, tu jest kilku, tam jest jeden, tu też jest jeden. Pójdźmy sobie tędy. O, już jakiś zginął. Doskonale. Jednego mniej. Czyżby on miał może śrutówkę? Powiedz, że on ma śrutówkę. Nie, niestety, take out. Czemu to jest po angielsku? Nieważne. Tym tak. Zapiszmy tutaj grę. Ja bardzo lubię powtarzać pewnych elementów w grach. Naprawdę, nienawidzę tego. Tam jakieś strzelają do mnie, napierdzielają z każdego kierunku świata. Dobra, wykończmy ciebie. Pójdźmy tu, wykończmy ciebie. A, amunicja.
Dobra, jednego mniej. Tutaj będzie ziomek. Albo już nie żyje. Nie, jednak żyje. Dobra, zapiszemy grę. W razie czego. Tutaj. Dobra. Tam jest. Jeden pan. Wyruszmy może w jakże majestatyczną podróż do tej lokacji. Przymknął gościa ze śrutówką. Mniejsza o to. Tam są jeszcze. Tam, tam, tam. Musimy chronić również naszych ludzi. No niestety. Gdyż później od nich można dostać całkiem fajną nagrodę. Dobra. Giń. Jeszcze ty. Zniknął. Dobra, zdobyć pendrive od Żwawego.
Ciągle mam tu siedzieć? Czy mogę sobie pójść?
Żwawy to jest ten pan, który jakże rozpacza swoim losem.
Jestem twoim dłużnikiem, stary. Wielkie dzięki. Fabryka czysta. Wracamy na pozycje wyjściowe. Bez odbioru.
Pięknie. Musimy use mi się kręcą. What the fuck. Otrzymaliśmy od niego pendrive, którego będziemy musieli zanieść do naszego zleceniodawcy, jak i również możemy wziąć od niego misję, żeby zdobyć dla niego ulepszony kombinezon. Ulepszony kombinezon będzie w takim tunelu, gdzie jest po prostu dużo zwierzaczków. Bardzo dużo tam świnie, dziki i inne króliki latają po prostu. I to jest dosyć nawet trudne dla ludzi, którzy, że tak powiem, podchodzą tam bez żadnej taktyki z góry obmyślonej. Dobra, ty miałeś apteczkę, doskonale. Szukujmy wszystkie ciała. Ty, apteczka, znaczy apteczka, bandaż, ammo. To rozwalmy. O, pięknie. Ulepszona amunicja do shotguna. Z tego, co tu widziałem.
Все, завязывай.
Tylko czy dla mnie jest jakiś shotgun? Czy dla mnie jest jakiś shotgun? Czy ktoś może zostawił shotguna dla mnie?
Вот и ладушки.
Niestety, chyba nie.
Вот и хорошо.
Tego już przeszukałem, ale tu jest drugi. Doskonale. I nie, niestety, nie udało nam się zdobyć żadnego shotguna. Lecz my nie pójdziemy w tamtym kierunku, jak tam pokazuje strzałka, lecz pójdziemy w tamtym. Ale najpierw przeszukajmy sobie ten domostwo. Gdyż w tych tu skrzynkach, o ile dobrze pamiętam, może się znajdować alkohol.
No dokładnie. Dwa razy wódka kozak. Co nam daje alkohol? Alkohol nam daje to, że zmniejsza nasz efekt napromieniowania. Tu są butelki. Tak. Potłuczmy amunicję z pistoletu. Nie, one się tłuką. To jest pancerne szkło. Dobra, tu nic nie ma. Tu jest kubeczek. Jest telewizor. Bardzo ładny telewizor Panasonic. Lub coś w ten deseń. Skrzynki. W skrzynkach zawsze coś może ciekawego być, ale tutaj chyba nigdy nic nie było. No. Spadnij co łaska. No. I spadł. Zejdź po drabince. Dobra, zresztą walić. Idźmy tam, gdzie pokazuje nasza misja. Raczej nie pokazuje, bo to jest misja poboczna. Jak to były zadania? Pamiętam, nieważne. Mamy iść, znaleźć przedmiot, ulepszony kombinezon. Ulepszony kombinezon znajduje się tu. Można oddalić. Trzeba. My jesteśmy tu. Musimy po prostu tą dróżką dojść do tego miejsca. Już widzimy pierwszych oponentów naszych, są to psy. Niestety okropne stworzenia tego świata. W dodatku strasznie gryzą. Giń, morderco. Jakie uniki. Dobra. Skończ biegać. No chodź, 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 piesek, chodź, no chodź. Teraz uciekasz, tak? Dobra, wal się. My sobie pobiegnijmy boczkiem, bo tu nie ma żadnych anomalii. Pieski mocno gryzą. Dobra, jednego mniej. Dobra, chodź tu, mały frajerze. Dobra, zabiły cię anomalii. O. Jest i kurde przerośnięta wiewiórka. Zmutowany królik. No giń, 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 giń. Dobra. Został zabity przez poskromcę wiewióra. Czy coś w ten deseń. I tu...
Widać już skafander, który leży tam. Ale tu może być również dzik. Dzik dosyć sporo potrafi zadać obrażeń, lecz no, nie ma. Doskonale. Mamy skafander. Teraz trzeba po prostu go dostarczyć do miejsca naszego kochanego zleceniodawcy. On jest trochę chyba gorszy od naszego, ale... Znaczy gorszy. No tak, gorszy, dobrze mówię. Mindfuck. Dobrze, idźmy do niego. Energii mamy dosyć sporo, zatem dobiegniemy tam dosyć szybko. Gram na poziomie weteran, jeśli kogoś to interesuje. Trochę głupio, że teraz mówię, ale mniejsza o to. No i sobie gramy. Gramy, gramy i gramy. Jeszcze możecie się niedługo spodziewać także let's play już z jakiejś gry od Firecoxa. Firecox razem ze mną, że tak powiem, współpracuje.
Да, вот ведь как грустно все выходит.
Dobra, wy się walcie. Od was nic nie chcę, niestety. Idźmy oddać nasze zadanie. Nasze zadanie. Musimy oddać do Striełoka i do naszego tutaj kochanego kolegi. Nie mam napoju. Konik płacze. Będę wolno chodził. Taka szkoda. Dobra. Stary samochód za wejście. Gdzieś psy szczekają i biegają. Nie lubię tych psów. Giń! Pisz, jak to wyje. Boże. Dobra, stańmy sobie tutaj, niech nam się energia odnowi i popodziwiajmy wspaniałe widoki zony. To, co tutaj też tak powiem, taki ekran jakby pulsował, to jest anomalia. Jeśli do niej podejdziemy, zostanie nam zabrane część zdrowia lub możemy zginąć, jeśli będziemy przebywać w tym zbyt długo. No niestety. To zabija wszystko, co nam wejdzie, chyba że są jakieś też stworzenia, które są na to odporne w zonie. Nie pamiętam, co to było, ale są takie stworzonka, po prostu są. No, tam sobie już patrzę, patrol wraca do bazy. Grubasy jedne. Co się dzieje tu? Czemu szczekasz do... Szczekasz, Jezu, dzik. Co robi dzik w waszym obozie? Czy wy go chcecie zabić, czy co?
Так, убери оружие.
Tak ubije ruszy. Jest tutaj nasz ziomek, nasz kochany zleceniodawca. Utraciliśmy kurtkę.